I część druga punktu widzenia Jankowskiego. Kochani moi, ta część będzie dzisiaj spokojniejsza. Yy, wysłuchamy wykładu pana generała Leona Komornickiego. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Za chwilę, bo wiem, że mamy temat pod tytułem Rosyjska machina wojenna, ale zanim pana o to zapytam, yy, prezydent Trump miał powiedzieć, że nie da Ukraińcom tomahawków, Tomek kazał mi mówić tomahawk, nie tomahawk, ponieważ boi się, że nie wie, nie jest pewny, czy tam Ukraińcy nie poślą jakiegoś ładunku nuklearnego którymś z tych pocisków.
Tak.
Co prezydent mówił?
Jest to kolejna, można powiedzieć, narracja pana prezydenta, którą stara się legitymizować no, decyzję na dobrą sprawę, której wynika, że Ukraina tych, tych rakiet nie otrzyma. One są bardzo ważne, istotne z punktu widzenia rażenia tego potencjału rosyjskiego, który jest częścią rosyjskiej machiny wojennej, a którego, można powiedzieć, osłabienie czy obezwładnienie wpłynie dosyć znacząco, wpłynęłoby dosyć znacząco na osłabienie tego kontyngentu armii rosyjskiej, który jest zaangażowany w wojnie na Ukrainie. Tak? To jest kontyngent, to nie jest cała armia rosyjska, ale jeden z warunków, zgodnie ze sztuką wojenną, tego, żeby ten kontyngent ostatecznie osłabł i można było go pokonać, jest odcięcie od terytorium Rosji, od dostaw, od zasobów, tutaj amunicji, uzbrojenia, stanów osobowych. I dopóty, dopóki się tego nie odetnie, tego dostępu odizoluje, to ta armia będzie walczyć tak, jak jest dostępem powietrza do ogniska. Ono płonie w tak długo, dopóki, dopóki się do tego, dopóty tego ogniska dostarcza się paliwo, opał i powietrze. A jak się odetnie, to ono gaśnie, tak? Jedynym ze sposobów właśnie to jest to, że trzeba zrównoważyć potencjał przestrzeni powietrznej ofensywny Ukrainy z potencjałem rosyjskim, co najmniej. I z drugiej strony zbudować szczelną obronę przeciwlotniczą czy powietrzną Ukrainy, żeby te uderzenia nie wyrządzały taką szkodę, jak one dzisiaj wyrządzają, te rosyjskie, wyniszczając infrastrukturę krytyczną, energetyczną, ale także usługi krytyczne, bo Rosja też prowadzi wojnę w cyberprzestrzeni i one wyrządzają ogromną szkodę, zbliża się zima. One zmierzają do tego, żeby załamać wolę i gotowość ukraińskiego społeczeństwa, które jest mocno zmęczone, do obrony. Bo jak się złamie ten opór, to osłabnie armia. Siły to jest naczynia połączone, a społeczeństwo zawsze stanowi fundament systemu obronnego państwa, bo z niego wyrasta wszystko. Siła, klasa polityczna, przywództwo narodowe, armia. Przecież ona nie rodzi się na kamieniu, tylko ze społeczeństwa. A to społeczeństwo jest mocno już osłabione, mocno.
To jest czwarty rok wojny i końca nie widać. I jeżeli dojdzie do zamrożenia tej wojny na tej rubieży, jak tutaj mówią politycy na Zachodzie, już przekonują się, że trzeba jak najszybciej tą wojnę zakończyć, bo ta machina wojenna staje się bardzo niebezpieczna, ona się może wtoczyć do krajów nadbałtyckich, tak? To trzeba zakończyć, bo ona jak <laughs> zakończy tą wojnę, będzie pokój, to ona się rozpadnie.
To niech Zachód da te tomahawki, te y, Taurusy i inne.
No więc właśnie, tutaj dlaczego się boi? Dlatego, że oczywiście to jest, że to wywoła określoną eskalację. Rosja też ma jeszcze w swoim repertuarze, że może odpowiedzieć na te uderzenia. Ma Oresznika, który, system Oresznik to jest, to jest też broń konwencjonalna, ale o dużej sile rażenia. W mojej ocenie Putin to zamierza użyć dopiero wtedy, jeżeli będzie podniesiony właśnie ten stopień eskalacji poprzez chociażby użycie tomahawków. I Trump się boi eskalacji tej wojny, bo właśnie ta machina wojenna się rosyjska nie zatrzyma. I to ją nie osłabi, bo się jest za późno, to jest za późno. To, żeby dostarczone te tomahawki zostały raz, wraz z HIMARSami w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wtedy, kiedy Zachód by podjął taką decyzję, dotyczy to wszystkich sojuszników, tych, czy też partnerów, czy tą całą wspierających, czy chętnych, te państwa grupy chętnych, dzisiaj wspierających Ukrainę przecież, żeby te zapadły w tej decyzji. Ale najlepiej, panie redaktorze, te decyzje zapadły kiedy? W dwa tysiące czternastym roku, żeby Ukrainę do tego przygotować, żeby do tej wojny do nie doszło, bo taka szansa była. Tylko Zachód wtedy spał, odwracał się tyłem do tego, co się działo w Ukrainie, bo wojna się tam toczyła. W dwa tysiące czternastym roku się nie, ona nie zakończyła. Ona dalej trwała. Do tego aneksji Krymu i części Donbasu. No i Zachód udawał, że nic nie widzi i dalej robił interesy z Rosją za wszelką cenę. Dotyczy to Europy Zachodniej, Niemiec, Francji. Dzisiaj na sztandarach mają wypisane, no, prowadzi wojnę z Rosją. No ale wtedy,
Dlaczego Zachód udawał w czternastym roku, że nic nie widzi?
no właśnie to, to jest to, że w tej przestrzeni to jest królowała chciwość, gonitwa za, wszelko, za, wszelkim cenę, za wszelką cenę za zyskiem, bo europejska gospodarka, szczególnie niemiecka, bo ona najbardziej korzystała, to była właśnie, to, to Niemcy są współsprawcami siłą rzeczy i Francuzi także, Europa Zachodnia, tej wojny w Ukrainie, bo oni się przyczynili, że ta machina wojenna rosyjska miała czas, żeby powstać i żeby zaatakować Ukrainę.
Nie wiem.
Tak, że nie zareagowano w, w czasie. A pani Merkel prowadziła, próbowała nie tak dawno rzucać, rzucić winę na Polskę i na kraje Europy Wschodniej, na wschodnią flankę NATO. Przecież taką narrację zaczęła uprawiać. Tak, Niemcy nie tylko, że w tym czasie nie robili interesy za wszelką cenę, to jeszcze teraz i później, kiedy drugi etap wybuch tej wojny, nie zareagowali, bo w pierwszej kolejności chcieli dostarczyć na Ukrainę zardzewiałe hełmy. Tak, To wszystko jest dzisiaj produkt tamtego czasu rosyjskiej wojny informacyjnej, którą definiuje rosyjska sztuka operacyjna. Ona składa się z czterech etapów. Pierwszy etap może trwać do dwudziestu lat i tak się stało. To był etap demoralizacji, który pod wpływem strategii Gierasimowa i imperialnej polityki, którym zaszyto strategiczną informację, że Rosja nikogo nie zaatakuje, że nie zamierza nikogo odbudować swojej strefy wpływów, tak, że to siły, które buduje, są podporządkowane bezpieczeństwu i pokojowi Rosji i tak dalej. Zainteresowana jest właśnie prowadzeniem handlu, czy też rozwojem swojej gospodarki, sprzedając surowce strategiczne, węglowodory dla Europy i tak dalej. No i tej dezinformacji wszyscy ulegli włącznie z nami, bo myśmy do dwa tysiące piętnastego roku, dopiero myśmy się pierwsi tutaj zaczęli budzić, tak, rozbrajaliśmy się namiętnie, obniżyliśmy swój potencjał, zaniechaliśmy szkolenia obronnego, zaniedbaliśmy przemysł obronny, który dzisiaj jest i nasz, i europejski niewydolny, nie jest w stanie zabezpieczyć potrzeb w taki sposób, żeby zrównoważyć z tym potencjałem, jaki Rosja dzisiaj posiada i tak dalej. W ogóle myśleniu naszym całkowicie zlikwidowana została przezorność. Czym jest Rosja, czym jest, może zagrażać dla europejskiego bezpieczeństwa. Wszyscy przyjęli to, co Rosja zdefiniowała.
To Rosjanie ograli Zachód, tylu mądrych ludzi na Zachodzie, wybitnych polityków?
Tak jest, tak jest. I to jest ewidentne, i ewidentne, to jest ewidentne, to nastąpiła daleko idąca demoralizacja. Myśmy też zapomnieli, za, za, zapomnieli w sztuce wojennej, w definiowaniu sztuki wojennej naszej strategii bezpieczeństwa narodowego w kontekście rosyjskich zagrożeń, tak? Proszę przejrzeć te wszystkie strategie, które były, to one były poszukiwaniem zagrożenia za wszelką cenę i najlepiej za granicą, gdzieś daleko, tak? Nie w bezpośrednim sąsiedztwie. Myśmy nie postrzegali tą Rosję jako, Rosję jako zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa. Nie tak dawno, dopiero w dwa tysiące piętnastym roku w strategii bezpieczeństwa narodowego Rosja została określona jako przeciwnik, jako zagrożenie, panie redaktorze. A kiedy tak została ona zdefiniowana w NATO i tak dalej, to jest okres, czas demoralizacji. Jeżeli szef sztabu generalnego mówi naszej armii w, w styczniu tego roku, że Kreml ocenia nas, że mentalnie nie jesteśmy przygotowani do wojny z Rosją, co to znaczy? Że takie spustoszenie intelektualne nastąpiło, że to, co w naszej świadomości powinno być trwałe, a wynikające z naszych doświadczeń historycznych, sąsiedztwa z Rosją, w przeciągu tej tysiącletniej historii myśmy najbardziej ucierpieli właśnie od swoich sąsiadów, w tym i Rosji, tak?
To my tą, tą wiedzę i tą przezorność zgubiliśmy. Dzisiaj mentalnie nie jesteśmy przygotowani do wojny z Rosją?
To jest to sprawka Rosjan, którzy swoją propagandą, wpływami, wszystkim innym zdemoralizowali Polskę?
Tak jest. Tak jest. Tak jest. Wojną informacyjną. Tak jest. Wykorzystują do tego później internet przecież. Prowadziła cały czas wojnę informacyjną i prowadzi. Ona robi wszystko, żeby poprzez tą infrastrukturę i strukturę informacyjną, ale także media, poprzez implementację rosyjskiej agentury w różnych miejscach, także u nas, tak, żeby wpływać na właśnie i polityków, na media, na różne dziedziny życia społecznego, politycznego, żeby tą destrukcję uprawiać, żeby prowadzić demoralizację, żeby się osłabić, żeby społeczeństwo podzielić, skłócić, spolaryzować i tak dalej, i tak dalej, żeby Rosję nie postrzegać jako zagrożenie. I w dalszym ciągu to jest prowadzone i z chwilą rozpoczęcia wojny w Ukrainie, tego drugiego etapu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w lutym, Rosja przystąpiła do drugiego etapu tej wojny informacyjnej czy wojny hybrydowej już z komponentami konwencjonalnymi, czyli twardej, użyciem twardej siły. Dotychczas działała przez dwadzieścia lat z użyciem miękkiej siły w przestrzeni informacyjnej, w postaci sabotażu, podpaleń, dywersji, szpiegostwa różnego rodzaju, tak, działania, działania na naszą granicę, wlatujących dronach w naszą przestrzeń, po to, żeby te działania informacyjne potęgować, wywołać w naszym społeczeństwie strach, obawę o przyszłość.
To te pożary, które co chwila wybuchają, to jest rosyjska sprawka?
Tak jest. To jest, to jest etap, etap tej wojny. Tak, to jest drugi etap i on ma się, może trwać do pięciu lat. Jesteśmy w połowie, albo już więcej, bardziej niż w połowie. I następny trzeci etap się rozpocznie, to się nazywa wojnie kryzysów, niepokojów w społeczeństwie naszym europejskim, bo to jest też oddziaływanie z nasze środowiska europejskie. Po to, żeby nie zadziałał artykuł piąty, żeby społeczeństwa nie chciały wyjść na strefy komfortu i pójść na wojnę z Rosją, tak, jeżeli zaatakuje ona kraje nadbałtyckim, o tym mówi naczelny dowódca wojsk NATO w Europie, wojsk NATO, generał Grynkiewicz, generał amerykański, że Rosja może za dwa lata zaatakować kraje bałtyckie, a Chiny jednocześnie zaatakują Tajwan, czy też dokonają aneksji Tajwanu i tak dalej. Mogą być to połączone uderzenia w przestrzeni geopolitycznej. I wtedy pojawia się pytanie właśnie, czy społeczeństwa europejskie, też mocno spolaryzowane, panie redaktorze, wielonarodowe, no co się w tej przestrzeni dwadzieścia lat działo, jaki napływ był emigracji, zatem też rosyjskie służby stały i chińskie i tak dalej. Po to, że też to jest walka, walka, to jest narzędzie dzisiaj, bo a Polskę kto atakuje od strony Białorusi?
Za migracjami, tak?
Przecież emigranci. To stało się narzędziem tym konwencjonalnej wojnie hybrydowej, tak. W tej przestrzeni też geopolitycznej trwała wojna hybrydowa, tak. Ona dalej nie trwa. Przecież te działania były podjęte i w Stanach Zjednoczonych.
To Rosjanie przy, poprzez tą wojnę przyczynili się do tego, że Wielka Brytania opuściła szeregi Unii Europejskiej. Tak? Działał tam wywiad rosyjski, maczał palce, a wpływał na wybory w Europie, w Niemczech, we Francji, w Wielkiej Brytanii i Stanach Zjednoczonych wpływał, tak? I tak dalej. To jest, to jest całe, są prowadzone kampanie, takie operacje dezinformacyjne, informacyjne, które są podporządkowane, żeby wpływać na ludzką świadomość, bo dzisiaj żyjemy w epoce informacyjnej, kształtuje się społeczeństwo informacyjne i poprzez właśnie infrastrukturę i strukturę informacyjną, te TikToki, Telegramy, Facebooki, portale X, dociera, dociera się do ludzkiej świadomości i nią się zarządza. Ale najpierw się co robi? Ją identyfikuje, zainteresowania nasze, czym się interesujemy i się w tym miksie informacji wiarygodnych podaje się dezinformację taką, żeby zmieniać postawy. I czy nasze społeczeństwo w tym postrzeganiu tej wojny w Ukrainie jest jednolite, spójne, tak zwarte, europejskie społeczeństwa? Porównajmy teraz do rosyjskiego społeczeństwa, do chińskiego społeczeństwa, które żyją w tym kokonie takim, są izolowane od tego odpływu, bo Zachód nawet nie ma strategii. Panie redaktorze, to nie tylko ja mówię, wielu ekspertów mówi, pani ostatnio profesor tak, <clears throat> Pisarska Fundacji Pułaskiego mówiła, że Europa nie ma strategii, tak? Europa nie ma w dalszym ciągu strategii właśnie w wojnie hybrydowej. I jak przeciwdziałać temu, jak wyprzedzać pewne działania, żeby nie dawać się zaskakiwać. My ciągle gonimy króliczka, jesteśmy z tyłu, a Rosja jest z przodu, tak? Tak to wygląda.
Czyli mamy kiepskie elity po prostu na Zachodzie.
No to jest, to są wieloletnie właśnie, to są my, panie, ja użyję tutaj oczywiście bardzo może niemodnego, niepopularnego określenia i oczywiście mogę być postrzegany jako totalny malkontent, to nie o to chodzi. Tylko moją rolą jest definiowanie tego wszystkiego, co jest słabe, co jest złe, a nie co jest dobre. Dobre rzeczy to, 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 to nie żadna łaska. Nikt nie robi ani generałowie, ani politycy żadnej łaski, bo oni od tego są, żeby dobro czynić w tej przestrzeni. A my dzisiaj do, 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 w dalszym ciągu od pięciu lat nie mamy strategii bezpieczeństwa narodowego, bo na tym tle, na tym właśnie tym obszarze najbardziej istotnym, Konstytucji Narodowej Obrony Rzeczpospolitej, która definiuje gmach bezpieczeństwa, my nie mamy zgody na, między obozem prezydenckim i premierem, tak? Tu jest konflikt, nie została ona zaakceptowana. To przez pięć lat nie można było uzyskać konsensusu? To to staje się obszarem bitwy politycznej, gdzie tu powinna być zgoda, gdzie wszyscy się powinni połączyć intelektualnie i wysmażyć wreszcie to, co na wszyscy czekają, żeby zdefiniować system obronny państwa, żeby w nim zdefiniować cel polityczny. Czemu to wszystko służy? Czemu te ogromne pieniądze, które wydajemy, czemu politycy, którzy jest, zabiegają o nasze bezpieczeństwo, to ma służyć? Czym jest NATO w tym systemie? Czym jest sojusz z Stanami Zjednoczonymi?
A co jest tym celem politycznym w naszym położeniu na styku z Rosją? Przecież nie wojna, a pokój. Pokojowy rozwój, czyli pokój, pokojowy rozwój i przetrwanie polskiego narodu. Naród to jest przyszłość. Za dwadzieścia trzydzieści lat powinniśmy sobie zadawać, panie redaktorze, ja obserwuję też pański program i, i oczywiście podziwiam pańską tutaj zaangażowanie w kształtowanie tej, jeszcze znajdowanie, poszukiwanie odpowiedzi, co dalej, jak z naszym społeczeństwem i myśleniem, co z kształtowaniem polskiego narodu, to jest przyszłość. Nasze dzieci, nasze wnuki. Czy my myślimy kategoriami dwudziestu trzydziestu lat do przodu, co się w tej przestrzeni może wydarzyć w Europie, w naszym najbliższym sąsiedztwie, co będzie z Rosją, jak się ta wojna zakończy? Czy my mamy strategię, jak się ta wojna zakończy? Dobrze, jak, co będzie z Rosją, co będzie z Ukrainą, co będzie w ogóle z Europą, jak ona się będzie zachowywać? No to pytanie jest bardzo dużo. I prezydent Trump, żeby Europa była silna, żeby nie uległa tej rosyjskiej demoralizacji przez dwadzieścia lat, nie rozbroiła się, to by postawił na Europę i powiedział dobrze i nie grał, robił, żeby odciągnąć Putina od Chin. Zawsze też różne tu kombinacje stosuje, obdarzone wyjątkowym ryzykiem niepowodzenia, bo Putin jest sklinczowany, już zespawany z Chinami. Tak, i ta machina wojenna, którą pan...
No właśnie, panie generale, ale zanim przejdziemy do tej machiny wojennej, to są ważne słowa pana generała. Po raz kolejny je słyszymy w tym programie właśnie. Czy Polska ma plan na kolejne dwadzieścia trzydzieści lat? W sferze wojennej, w sferze strategii, ale również mówimy o tym codziennie praktycznie w tym programie, w różnych innych sferach.
Dokładnie.
Sfera demografii, mamy jakiś plan na dwadzieścia lat?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Sprawa gospodarki, energia, mamy takie plany na dwadzieścia lat? Na trzydzieści? Mamy takie wizje, strategie sięgające dorosłości naszych synów i córek?
I właśnie, i czym się zajęliśmy, panie, czym główny wysiłek nasz intelektualny? Zielony Ład oczywiście, ruchy różnego rodzaju, tak, które są w Rosji tępione i, i tak dalej, tutaj według oceny, a Rosja to podrzuca, bo kto finansuje dzisiaj wszelkiego ruchu ekologiczne? Ktoś zadawał pytanie, one jakim charakterze jest? One są głównie o, ekstrem, o charakterze lewicowo-ekstremalnym, tak? Tak dalej. To, czy ktoś sobie zadawał to pytanie, to ma być nasza przyszłość, tym, tym, to w tej przestrzeni ma być najistotniejszą rzeczą, nawet ministerstwa się powołuje specjalne, żeby te sprawy rozstrzygać, tak? A na przykład nie powołuje się Ministerstwa Przemysłu Obronnego, czy też innego ministerstwa istotnego, chociażby na przykład obrony cywilnej kraju, która mimo różnego rodzaju deklaracji nadal jest w powijakach. Tak.
No właśnie, drodzy widzowie, pan generał powiedział przed chwilą o organizacjach ekologicznych. To ja wam tylko powiem, że mniej więcej za piętnaście minut naszym gościem będzie pan Paweł Szypulski z Greenpeace.
To go zapytamy również o to, co pan powiedział przed chwilą.
Tak jest.
Dobrze, panie generale, bo...
No to machinę wojenną, bo jeszcze to jest też ważne.
Tak, właśnie chciałem pana dopytać, bo przed wejściem na antenę pan mówił bardzo ciekawie o rosyjskiej machinie wojennej, która jest nowotworem na rosyjskim ciele.
Tak? To jest nowotwór, żeby to zrozumieć, już nie wiem, jaki tu trzeba używać języka, żeby dotrzeć do świadomości, bo to w dalszym ciągu jest niezdefiniowane. To jest przekształcona część gospodarki rosyjskiej, która jest gospodarką stanu wojennego. To jest taki dzisiaj kokon, nowotwór, który żyje w środku organizmu rosyjskiego, a głównie on jest przyssany ze wszelkich całych sił do społeczeństwa ukraińskiego. I wysysa wszędzie tylko można maksymalnie, to, to, to można powiedzieć pieniądze, nie tylko, wszelkiego rodzaju siły witalne, żeby żyć i żeby realizować cele wojenne i polityczne Rosji. Tak? To jest taka, taki nowotwór. Tak, on rzeczywiście nie jest może złośliwy, ale żyje tak długo, jak trwa wojna. Jak wo- następuje pokój, on nagle traci swoją rację bytu. I tu jest wtedy powstaje w Rosji powstanie poważny problem. On się zacznie rozpadać w sposób często niekontrolowany. I będzie drogo kosztował nie tylko władzę rosyjską, ale będzie kosztował też gospodarkę rosyjską, bo trzeba też ogromne pieniądze, żeby wrócić do stanu pokojowego, ten ład, żeby ten ład wojenny stał się ładem pokoju. I Putin doskonale wie, i generałowie rosyjscy, i oligarchowie, że wojna karmi ten kokon i ten ko- żadne sankcje go nie, tu nie dotkną, dlatego że te sankcje będą uderzać w rosyjskie społeczeństwo, a ono od wieków żyje w strefie dyskomfortu, jest dwuwarstwowe, mówię o tej części ludzi najbiedniejszych, najliczniejszych i żyje i ma wyjątkową odporność na ból. Oni nie muszą wychodzić z strefy komfortu. Oni są cały czas i znaleźć się w strefie dyskomfortu, bo oni cały czas w tej strefie są i cierpią. I cierpią zawsze, cały czas cierpią, bo żyją od pierwszego do pierwszego, tak, do końca miesiąca, żyją na poziomie takim wegetatywnym, tylko żeby przetrwać. Nie mają rozbudzonej jakiejkolwiek aspiracji, żeby mieć dobre samochody, piękne domy, ogródki, działki z dostępem do jeziora czy nad morzem. Oni po to, żeby tylko przeżyć. Jedyną ich satysfakcją dla nich jest to, żeby Rosja była silna, żeby armia była silna i zwyciężała. I oni nie mają roszczeniowego, roszczeń nie mają do, do, do władzy. Oni odgrywają służebną rolę wobec władzy.
Ale widzą, że trumny przyjeżdżają, ich dzieci, synów.
Tak, ale to jest, są bohaterami. Oni są tutaj... Jest, pamiętajmy, że to społeczeństwo podlega, tak jak Rosja prowadzi wojnę informacyjną na zewnątrz, no wojnę hybrydową, To on wobec własnego społeczeństwa prowadzi daleko idącą także taką indoktrynację. Tam już takie małe dziecko jest gotowe do największych poświęceń, tak? Proszę zauważyć, jak to jest kształtowane. Od małego jest wpajane właśnie ta, ta rola tej służebności wobec państwa i władzy i że w wypadku zagrożenia to nie ma innej alternatywy. Rosja albo śmierć. Nie ma alternatywy. Nie ma innej. Nawet ten ranny, który wraca z frontu, jest ciężko poturbowany i psychicznie, i fizycznie, to nie jest bohaterem. To nie jest bohaterem, bo, bo on przeżył, bo on przeżył, tak? Ten, który prze, zginął, jest bohaterem. To jest odpowiednio też rozgrywane w takim sferze wizerunkowej i tak dalej. W rosyjskim społeczeństwie, które żyje w totalnej izolacji, to to jest największy, można powiedzieć, dar. Największy dar, tak, że on poświęca swoje życie na ojczyznę. I nie jest to wyzwanie Rosja albo śmierć i wszystko na rzecz frontu, na rzecz wojny. Wszystko. Oddajemy ostatnie kopiejki, żeby ta armia mogła realizować swoje zadanie w obronie rosyjskiej, bo to jest wojna pozycyjna, ona ma charakter ta na lądzie, ma charakter dla Rosji, charakter egzystencjonalny. To nie jest wojna, którym służy zagarnięciu terytoriów. To nie jest, to jest, trzeba tak to czytać, dlatego że głównym celem tych działań na lądzie jest wykrwawić ukraińskiego żołnierza, a przez bombardowanie, niszczenie, wyniszczanie infrastruktury, tak, zbudowanie Ukrainy, zbudowanie w społeczeństwie ukraińskim, a takiej, można powiedzieć, przekonania beznadziei i wypędzania tych ludzi z Ukrainy. Panie redaktorze, na ile już dzisiaj ukraińskie społeczeństwo zmniejszyło się w porównaniu do tego, co było w Ukrainie, żyło w dwa tysiące czternastym roku? To jest prawie ponad trzydzieści.
Z czterdziestu milionów na dwadzieścia kilka, ale panie, panie,
Tak. No, proszę zauważyć. I celem tego właśnie to jest wypędzanie.
ale panie generale, jak to jest, że bez zniszczenia Ukrainy Rosja nie przetrwa?
Proszę?
Bez zniszczenia Ukrainy Rosja nie przetrwa?
Dlatego, że te terytorium, które Rosja dzisiaj prowadzi walkę, te obwody ługański, doniecki, zaporowski i chersoński zostały uznane jako integralna część Rosji. Rosyjska armia dzisiaj wyzwala spod okupacji ukraińskiej swoje terytoria. Taka jest narracja. Nam to oczywiście to jest kłamstwo, to jest, to jest bezczelne łgarstwo, ale dla rosyjskiego społeczeństwa tak jest to zdefiniowane. To jest Rosja. To, bo rosyjska strategia i polityka imperialna zbudowane są na ideologii.
Pierwsze kościoła prawosławnego, bo co w Warszawie, jak tutaj Polska była pod zaborem rosyjskim, stolica nasza, to cerkiew wybudowano, a później, kiedy, kiedy komuniści tutaj wkroczyli, czy Armia Czerwona, to w Warszawie co wybudowano? Pałac Kultury, bo za tym szła zawsze ideologia, tak? A dzisiaj to jest ideologia putinistyczna, zbudowana na fałszywej historii, że to są rdzennie rosyjskie ziemie, bo Rosja wzięła tam swój początek, tak? Krym i tak dalej. I ta narracja jest, to jest ideologia, to wszystko jest zbudowane na ideologii, gdzie u nas to wszystko jest zbudowane na uwarunkowaniach społecznych, historycznych i tak dalej, geograficznych, tam jest ideologia. To jest na pierwsze na ideologię, tak?
Panie generale, musimy powoli kończyć, zostało nam trzydzieści sekund. Wspomniał pan o tym stemplu Stalina w Warszawie, czyli Pałacu Kultury.
Tak.
Zburzyć go króciutko?
A co to jest? No, już dawno, dawno tego nie powinno być. Oczywiście, chyba że chcemy zostawić sobie pomnik naszej, świadczący o naszej historii.
Ale to jest pomnik zniewolenia.
No nie tylko. Ja też jestem ofiarą, bo też w tym ustroju byłem kształtowany, tak? Tak jak, chociaż było to wbrew mojemu ojcu. No ale, ale żyliśmy w takich czasach, a do tego przyczyniła się Jałta. Przecież jesteśmy dzisiaj, tak jak dzisiaj politycy i nasi wojskowi są ofiarami, czy też dziećmi pierwszego etapu wojny Rosji, tej hybrydowej informacji, tej, tego etapu demoralizacji. Ciężko wyjść z tego jest, tego myślenia, ciężko się wydobyć, tak jak to, tam, ten, tam ten okres też taki.
Dziękuję, panie generale. Generał Leon Komornicki, właściwie wykład. Yy, dziękuję serdecznie.